Cześć kochani, tu Agnieszka. Jesteśmy w Reserved. Ostatnio płakałyście, że jak idę sama na przykład i coś tam mierzę sobie parę rzeczy, to wam tego <laughs> nie nagrywam, bo wam się przyznałam, że czasem jest tak, że chodzę i po prostu zmierzę kilka rzeczy tylko i nawet tego nie nagrywam, więc naprawiam swój błąd. Czekajcie, bo muszę tu zasłonić, bo mnie wkurza. Dobra, zaraz to zasłonię. Naprawiam swój błąd. Mam dzisiaj do zmierzenia chyba 6 rzeczy, więc będzie krótki filmik. Mam też moje zamówienia z Reserved, bo właśnie przyjechałam sobie na Zakopiankę Krakowską do Reserved odebrać zamówienia. No i stwierdziłam, tak jak stałam przy kasie, czekałam w kolejce, że o, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne, tak wiecie, z daleka. I wyszło na to, że parę rzeczy mam do zmierzenia. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie to będą rzeczy, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, to oczywiście zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I teraz tak, dzisiaj kręciłam dla Was drugą część Mango, więc mam tą samą stylówkę, którą widziałyście w tej drugiej części Mango, czyli sukienkę z Mango z zeszłego roku, torbę, ten koszyk z Bonprix, klapki Karla Lagerfelda i tam w tamtym filmie widziałyście, że kupiłam, w sensie odebrałam zamówienie z takim naszyjnikiem, więc tu jest taki naszyjnik, a tu mam jeszcze taki z Zary i to jest, że tak powiem, moja stylowa. A teraz po prostu zmierzymy to, co tutaj mam. Mogę Wam jeszcze pokazać te rzeczy, które mam zamówione, ale to są rzeczy, które widziałyśmy, tylko po prostu teraz były taniej na wyprzedaży. Było jakieś minus 20% dodatkowe do wyprzedaży, więc się skusiłam. Zobaczymy sobie i to, i to, ale zaczniemy może od tych. I pierwsza rzecz, którą zauważyłam, to jest taka sukienka. Ona jest i w jaśniejszym denimie, i właśnie w takim troszkę ciemniejszym. Ja coś bardzo podobnego mam, tylko że w formie kombinezonu z Bershki. Podobnie tutaj jest ta guma, góra jest bardzo podobna też, tylko że są po prostu nogawki. I jak zobaczyłam, że jest taka sukienka, to stwierdziłam, że ją zmierzę, bo w tamtym kombinezonie fajnie się czuję, to jest taki fajny fason. I podobnie jak ten kombinezon z Bershki, chyba zarżnęli całą górę z niego. Tutaj się to wszystko trochę za bardzo rozchodzi. Ja tam sobie dodałam w kombinezonie haftki, no ale sukienka z Reserved, słuchajcie, tutaj mamy taką gumę, no i właśnie jest dół, jest niby krótka, ale nie bardzo, z takimi kieszeniami, jeszcze tutaj rękawki lekko przybufowane też z takimi ściągaczkami. No taka sukieneczka, myślałam, że ten kolor granatowy, w sensie ciemniejszy niebieski będzie fajnie wyglądał, ale już widzę, że chyba jednak ta jaśniejsza niebieska byłaby fajniejsza. Taka jest. Troszeczkę, to jest w ogóle rozmiar 38, ja mam wrażenie, że ona jest tak u góry trochę za luźna, ale generalnie no tak się prezentuje. Widzę, że niezbyt ładnie się układa na dole, w sensie tu jest prosto. Nie jest tak odszyta, żeby się zaokrąglały biodra, czy lekko rozszerzały, tylko jest prosto. Niby robi się to wcięcie w talii, ale te biodra są takie no węższe po prostu. Może gdyby biodra były trochę większe i ta sukienka się tak, wiecie, troszkę bardziej na nich opinała, to wyglądałoby to lepiej. Natomiast na mnie wygląda to w ten sposób.
Ciekawa jestem tego drugiego też koloru. Może jak gdzieś będziemy w Reserved w którymś momencie jeszcze, to zajrzę po prostu na tamtą, bo teraz mi się nie chce latać, szukać znowu i wracać tutaj do przymierzalni. Także pokazuję Wam tą i to będzie taka moja baza do zmierzenia innych rzeczy jeszcze, no bo na tą sukienkę, na którą mam, by mi nie pasowały. Więc sobie do tego zmierzymy, a jak ją ściągnę, to też pokażę Wam metkę, cenę, skład i tak dalej, nie? Przykładowo dopadłam taki kardigan. Wiecie, że ja nie jestem za bardzo kardiganowa, mam jeden, który lubię, ale to by było na tyle. Natomiast ten wzięłam ze względu na piękny kolor, ale to jest chyba 100% akrylu. Natomiast ten kolor fioletowy bardzo, bardzo mi się podoba. On niestety się tutaj wybula na tej sukience. Może ja ją spróbuję jakoś tak obciągnąć bardziej, żeby nie odstawała pod spodem. Taki wiecie, krótszy na 3 guziki i ja go wzięłam w rozmiarze S, bo już jak wisiał na wieszaku, to miałam wrażenie, że on jest taki troszeczkę większy, przeskalowany, a chciałam, żeby był w miarę krótki. Także coś takiego. Kolor jest boski. Bardzo mi się podoba. Znowu mam fazę na fiolet. <laughs> Ja już od jakichś 2 lat na jesień, zimę fiolety. Dla mnie fiolety. Także tak się prezentuje. Taki, wiecie, zwykły kardiganek, warkoczowy, taki wzorek. Znaczy no taki po prostu najzwyklejszy jak się da, tylko właśnie w fajnym kolorze. Także nie wiem, jak on by się, kurczę, do spodni prezentował, bo nie mam spodni żadnych tutaj do zmierzenia. Taki zwyklaczek. Może jeszcze w którymś momencie go przymierzę właśnie tak, wiecie, bardziej na spokojnie, jak będziemy chodzić gdzieś po sklepach i tak dalej, to może jeszcze zajrzę, a może zamówię po prostu go do domu. Nie chce mi się go teraz kupować, szczerze mówiąc. W sensie już w ogóle dzisiaj mi się nic nie chce kupować, jestem zmęczona po kręceniu Mango. Także tak, a poza tym, wiecie, lepiej sobie radość ewentualną dzielić. Już mam tutaj zamówienie, mam nadzieję, że będą spoko, żeby nie przesadzić, nie? Także taki kardigan, zobaczmy metki. I tak, jak powiedziałam, ja miałam rozmiar S, on kosztuje 90 zł, no kolor jest boski, strasznie mi się ten kolor podoba. No a skład, tak jak myślałam, to jest 100% akrylu, więc składowo jest do D, natomiast no nie wiem, fajny jest, ładny wizualnie. Kurczę, szkoda, że nie mam nic do zmierzenia takiego, wiecie, shortów, że nie mam jakiegoś topu, ale już mi się nie chce tego grzebać po sklepie i szukać. Zaciekawił mnie bardzo. Drugi będzie, słuchajcie, płaszcz o przeskalowanym kroju za 360 zł. Wzięłam go w rozmiarze S, bo on jest duży, w takim pięknym turkusowym kolorze, dlatego go wzięłam. Nie wiem, składowo to też pewnie nie będzie nic fantastycznego.
Bo nie wygląda na fantastyczny. Podszewka pewnie tutaj, czekajcie, jest tutaj pierwsza podszewka 100% poliestru. Natomiast tu mamy 34 akryl i 4 wełna. No szaleństwo, czekajcie. A reszta składu? A reszta składu to jest 62% poliestr. Tak, czyli on jest syntetyczny cały, ale no nie wiem, zobaczymy. Wygląda fajnie. Faktura jest też taka ciekawa dosyć. Tutaj może Wam najlepiej pokażę. O, coś takiego. Dobra, zakładam. No fajny jest. Fajny ma fason. Taki właśnie większy, przeskalowany, prosty, bez paska, bez niczego. Podoba mi się. Dwurzędowe, jak widzicie, zapięcie. Tutaj mamy klapki, jeszcze szerokie rękawy. Bardzo podobny jest fasonowo do tego płaszcza z Mango tak naprawdę, który mierzyłam za 600 zł i był w połowie syntetyczny. Ten jest dosyć ciężki, taki gruby i mięsisty. Tamten był lżejszy, cieńszy, no i nie miał podszewki. A tutaj mamy też turkusową podszewkę. No i tak jak powiedziałam, on jest zapinany chyba tak, w tą stronę. Nie wiem, w którą stronę kobiece płaszcze się zapina, bo podobno jest tak, że męskie są w inną stronę zapinane, coś takiego, ale to są jakieś takie, wiecie, urban legends z Middle Ages po <laughs> prostu. Tak, tak wygląda zapięty. Powiem tak, tamten z Mango ma w sobie więcej takiej szlachetności może. Jest ten krój taki, no wiecie, w Reserved zawsze coś tam troszkę tak nie domagają <laughs> w tych sieciówkach naszych polskich, ale jest bardzo, bardzo fajny. Mimo to nie jest może taki, właśnie nie ma takiego polotu aż tak, jak ten płaszcz z Mango, ale i tak moim zdaniem jest świetny. Jeszcze tak Wam go pokażę. No, wyglądam jak bomba, czterodrzwiowa szafa, ale no to jest taki fason, więc wiadomo, że będę tak wyglądać. Kolor jest przepiękny. Ja teraz widzę w telefonie, jak nagrywam, że on się wydaje bardziej niebieski, ale to jest turkus, to jest po prostu taki turkus, turkus, turkus. Świetny. I jeszcze w kategorii, zaraz przestanie być żółto, poczekajmy chwilkę, poczekajmy. No, już się kolor zmienia, widzicie? No tak ten telefon działa, tak kolorystykę dopasowuje, balans bieli. Dobra, słuchajcie, jeszcze w tematyce płaszczo, właściwie płaszczo swetrów to znalazłam coś takiego. To jest całe, przypuszczam, syntetyczne, to jest śliskie, aż trochę takie połyskliwe, ale taki misiowy troszkę płaszczo-swetr tak naprawdę, bo tu nie mamy żadnej podszewki, nic, więc no to jest coś takiego pomiędzy, między płaszczem a swetrem tak naprawdę. Znaczy, no są płaszcze bez podszewek, ale to jest też takie elastyczne, no podobne swetry są, o może tak. A tu mamy uszyty właśnie w taki prosty fason płaszcza z kieszeniami takimi skośnymi, lekko zaokrąglonymi. I mamy tutaj, czekajcie, żeby te włosy tutaj stąd wziąć. Mamy tutaj właśnie też klapki, a rękaw jest wykończony tak, no właśnie, swetrowo bardziej.
I tutaj mamy dwa duże zatrzaski. Długość jest taka. Fajny kolor, bardzo mi się spodobał, taki zielony, przyjemny. To jest taka spokojna zieleń. To wygląda, jakby było z mchu wykonane w ogóle to ubranie, więc <laughs> też takie dosyć no ciekawe po prostu. Podoba mi się. Tak, także taki łaszek jeszcze stwierdziłam, że zmierzę. Może zapnijmy go i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy mi się uda tak jedną ręką. O, tu się udało. A tu? Ała! <laughs> Boli mnie ręka, słuchajcie, mówiłam wam, już mnie któryś miesiąc boli ręka. Ja nie wiem, co jest. Chyba mam jakiś, chyba muszę iść do lekarza z tym w końcu. Tak wygląda zapięty. Więc dla mnie jednak lepiej odpięty. I teraz nie mogę go <laughs> odpiąć. Jezu. Dobra, odpięty chyba jednak wygląda lepiej. Tylko że, wiecie co, no nie. Okej, dobra. Tylko że wtedy tutaj widać te elementy od zatrzasków. To tak trochę siarsko wygląda. Żebym wolała, żeby w ogóle tego nie było, żeby był po prostu taki, wiecie, luźny. Ale ciekawa rzecz, nie? I tutaj miałam rozmiar M, to kosztuje 319 zł. Szczerze bardziej obstawiałam jakieś 220, coś takiego. Macie tutaj jeszcze kody. A w składzie mamy tutaj poliamid, akryl i poliester, no czyli po prostu full syntetyk, ale ja się tutaj też nic innego w sumie nie spodziewałam. A tutaj sukienka, już ją ściągnęłam i ja miałam rozmiar 38, ona kosztuje 150 zł. A w składzie mamy 100% bawełny. Okej, słuchajcie, i jeszcze wzięłam taką sukienkę. Zobaczyłam ją na manekinie i stwierdziłam, że ma bardzo ładne kolory i że ją zmierzę. Ona w ogóle ma tutaj jakieś takie ażury jeszcze i tak dalej. Tak, to jest mój biustonosz. No, ma głęboki dekolt, <laughs> może tak. Mamy lekko bufowane rękawy z gumką i ona jest, jak widzicie, no taka typowa z takich syntetycznych materiałów, jak szyją mohito, jak szyje Reserved. Mamy lekko przybufkowane rękawki, tutaj też jest takie przymarszczenie. I tutaj mamy jeden ściągacz i tutaj mamy drugi ściągacz. I one robią taką też takie przymarszczenie tutaj. I jest długa. Ma podszewkę też czarną, długą. To jest full syntetyk, tak przypuszczam, bo to są takie typowe syntetyczne sukienki, ale wizualnie jest piękna. Powiem Wam, bardzo mi się podoba. I ta kolorystyka. Może kolorystyka nie do końca jest do mojego typu urody, chociaż jakbym zrobiła odpowiedni kolor ust, bardziej wytuszowała rzęsy, to myślę, żeby siadło. Tak wygląda. Czekajcie, może tak jakoś bardziej. Fajna jest, ładna ta sukienka. O, tak Wam pokażę. Bardzo ładna jest. Bardzo mi się podoba wzór.
Także coś takiego. Nie jest to coś, co jest mi niezbędne do szczęścia, czy chciałabym to już w tym momencie, wiecie, kupować. <laughs> O, patrzcie, tak też możemy się zobaczyć. Musiałabym kupować czy coś w tym stylu. Po prostu stwierdzam, że jest bardzo ładna i ciekawa i dlatego ją też wzięłam do mierzenia. I tak fajnie pływa ten dół, wiecie? Jest taki pływający, bym powiedziała, nawet nie fruwający, tylko czuję się, jak ruszam tą sukienką, jakbym była w wodzie i tak mnie opływało <laughs> coś. Okej, pofantazjowałam sobie. Dobra, patrzymy na metki. I tutaj cena to jest 260, więc też dużo. No i skład, tak jak przypuszczałam, 100% poliestru na 100% poliestru. No, wszystko drożeje, ja rozumiem, ale no nie dałabym tyle kasy za poliestrową sukienkę, przepraszam. I słuchajcie, miałam fuksa, bo poszłam odwiesić niektóre rzeczy i tutaj się okazało, że wisi w moim rozmiarze, wiszą dżinsy, więc je wzięłam tak, żeby właśnie przymierzyć tą koszulę, którą mam u góry. To są butkaty, takie klasyczne butkaty z fason, który zawsze do mojej sylwetki pasował i chodziłam w nich całe liceum w butkatach. Także pokażę Wam po prostu też te dżinsy. Butkaty są naprawdę spoko fasonem. Ja lubię bardzo. Widzicie? Są takie, mam wrażenie, że kieszeń jest krzywo odszyta w nich, no ale generalnie to są takie bardzo sprzyjające mojej sylwetce spodnie. Także takie, widzicie, jest tutaj lekki tygrysek jest, jak ja to nazywam, trochę są przecierane, ale takie totalnie klasyczne. Natomiast one mają w sobie trochę elastyczności i mam wrażenie, że to są spodnie z tych, które ściskają poślady, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Takie, że tak czujecie pośladki ściśnięte. Przypuszczam, że rozumiecie. Tak zakładam. Ale dobra, pokażę Wam ich metkę po prostu, jak ściągnę te rzeczy, bo tak, ale nie ściągnę jeszcze, bo jeszcze będę mierzyła te moje zamówienia, ale no pokażę Wam w każdym razie. Natomiast koszula, modal w większości procentowej i trochę chyba poliestru, bo zajrzałam sobie już na metkę. Znalazłam taką neonową koszulę, bardzo fajna, bardzo mi się podoba, to jest też, myślę, że nowa kolekcja. Jest dosyć ciekawa, bo wiecie, co ona ma? Nie wiem, czy tu mi się uda pokazać, nie. Może tą rękę lepiej. Ona jest tak wysoko bardzo rozcięta jakby i na guziczki. W sensie, może to nie jest dla mnie najfajniejsze. Ja może nie lubię czegoś takiego za bardzo, ale jest ciekawa przez to. Jest taka dłuższa, z przedłużonym tyłem. Podoba mi się, powiem Wam, ta koszula. O, tu są niezapięte, więc możecie zobaczyć, jest takie wysokie rozcięcie. Podoba mi się ta koszula, ale jak zwykle przy modalu na krawędziach troszeczkę gryzie. Ja jestem do tego przyzwyczajona i mnie to nie drażni. Przestaje mnie to po jakimś czasie drażnić, ale daje znać. Bardzo ładny kolor. Tak. No i taka całkiem fajna. Zawiążę ją jeszcze tutaj jakoś tak, wiecie, żeby zobaczyć, jakby wyglądała, jakby była krótsza. Włożyłam ją po prostu w spodnie. Nie pokażę Wam, jakby wyglądała luźno na jakiś top, bo nic nie mam, tylko biustonosza. Nie chcę się tutaj, wiecie, rozbierać za bardzo przy Was. <laughs> Tak, także taka spoko koszula. To jest coś, co Co? Powiem Wam, że kusi mnie. Bardzo mnie kusi. Bardzo fajnie wygląda ta koszula. Podoba mi się jej vibe też. No ale jakoś tak, o, to jest coś, co zauważyłam. Modale czy kupro, takie bardziej szlachetne tkaniny tutaj w Reserved mają fajniejsze kroje, są lepiej odszyte, są tak właśnie bardziej z polotem, jak ja to mówię. Koszula rozmiar M, cena 140 zł. Skład 84% modal i 16% poliester. To uwierzcie mi na słowo. O kurczę, no. Jak się człowiek śpieszy, tak. Poliester 16. Dobra, tu pokazuję Wam, co zamówiłam. Zestawienie kozak, nie? Śmieszne, ale spoko. Słuchajcie, zamówiłam tą pomarańczową marynarkę, którą kiedyś mierzyłam i wszystkim nam się podobała. Chyba mogę to powiedzieć z pełną, że tak powiem, odpowiedzialnością, bo i Wam się podobała, i mi. Ona normalnie na przecenie kosztuje stówę chyba, przynajmniej tak jest na tej metce, ale było właśnie minus 20% na wyprzedaż na stronie ostatnio i zamówiłam ją za 70 zł i ona rzeczywiście ma bardzo fajny fason, ja ją mam w rozmiarze M. Pokazuję ją Wam szybko, słuchajcie, bo musiałam usunąć pewne aplikacje nawet z mojego telefonu, żeby się zmieściło to nagrywanie, także pokazuję szybko metki. Mam nadzieję, że mi się uda Wam obie rzeczy pokazać. Jak nie, to od razu advance się z Wami żegnam, jakby mnie, że tak powiem, rozłączyło. Szybko pokazuję, podlinkuję Wam po prostu, nie będę pokazywać metek. Zamówiłam jeszcze to też kiedyś mierzyłyśmy, to jest taka krótka, tweedowa marynara, także podlinkuję Wam po prostu, ale ta jest za mała, bo wzięłam M-kę, kiedyś mierzyłam L-kę, była lepsza. Okej, słuchajcie, jako że czas się kończy, miejsce się kończy na telefonie, to się z Wami teraz żegnam, mam nadzieję, że zdążyłam się pożegnać. Dajcie znać, co Wam się dzisiaj podobało i nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Pa!